Cześć wszystkim, najnowszy Land Rover Defender zawitał do nas do Top Auto, w tym przypadku do Warszawy, i realizujemy tutaj bardzo fajny projekt, dość bezkompromisowy. Trójdrożny zestaw, y, głośników od Morela Elate Carbon na drzwi przednie, z tyłu Helix Compose i siedem na drzwi tylne, do zasilania wzmacniacz z procesorem Helix V dwanaście, czyli dwanaście kanałów z procesorem dźwięku oraz monoblok D L S S jeden, który dysponuje łącznie ponad kilowatem mocy, do zasilania również systemowego głośnika od Morela i zaraz go pokażemy. Przechodząc płynnie do zainstalowanych komponentów, mamy tutaj już to praktycznie wszystko zrobione, więc pokażę krok po kroku, jak to wygląda w tym Land Roverze Defenderze. Topowy system od Morela, w tym przypadku Elate Carbon, w drzwiach przednich. Tu mamy M W sześć, czyli woofer z serii Elate Carbon, zamontowany w systemowych pierścionkach, wszystko w systemie plug and play, zero modyfikacji, mimo tego, że to nowy samochód, wszystko bez żadnych śladów, kolizji, czegokolwiek, pasuje idealnie do tego samochodu. W takim samym systemie zamontowany został głośnik średniotonowy i wysokotonowy w atrapę lusterka. Wszystko się idealnie mieści. Jeżeli chodzi o głośnik średniotonowy, musieliśmy zamienić systemowy M W trzy na C D M siedemset, ponieważ M W trzy by się tutaj nie zmieścił i został zamontowany głośnik średniotonowy, kopułkowy C D M siedemset, również od Morela, ażeby zachować spójność, jeżeli chodzi o brzmienie. Jeżeli chodzi o drzwi tylne, jak już mówiłem, mamy tutaj systemowe głośniki Helix i siedem, tweeter dopasowany idealnie, łącznie z okablowaniem do tylnego boczka. Jeżeli chodzi o woofer, zamontowany tak samo jak w drzwiach przednich. Prezentuje się następująco. Helix i siedem w tym Defenderze w drzwiach tylnych. Złącze również, jak już widzicie, systemowe, wtyczka we wtyczkę, zero modyfikacji, głośnik dopasowany do oryginalnych otworów montażowych i wszystko się tutaj świetnie prezentuje. Głośniki średniotonowe w drzwiach przednich pokazywałem, wysokotonowe również, więc czas na sekcję wzmacniacza. Tutaj w tym boczku udało nam się zmieścić Helixa dwanaście kanałów. Jest on chwilowo zabezpieczony, żeby się nie porysował. Wszystkie złącza plug and play zwijęte z fabrycznego zestawu Meridian, bo mieliśmy tutaj fabryczny zestaw Meridian. W tym miejscu zagości przez adapter wzmacniacz D L S S jeden Mono i specjalna zabudowa z żywicy pod głośnik basowy również z Morela, który śpieszę Wam pokazać. Znajduje się on tutaj. Jest to znany i bardzo lubiany przez nas głośnik typu Slim, czyli bardzo płaski. Jest to subwoofer Elate Power Slim, Ultimo Power Slim, przepraszam, P S dziesięć, czyli dziesięć cali.
Jeden z najlepszych subwooferów, jeżeli chodzi o płaską konstrukcję do użytku samochodowego. I ten oto głośnik będzie napędzał D L S S jeden. Będzie troszeczkę przewymiarowany, jeżeli chodzi o moc, ale jak sami wiecie, mocy nigdy nie za wiele. I ten oto subwooferek będzie sobie grał w dedykowanej zabudowie do tego samochodu, jakim jest najnowszy Land Rover Defender. Na tą chwilę kończymy to wideo. O postępie prac będziemy na bieżąco oczywiście informować. Także zostańcie z nami, jeżeli chcecie w swoim samochodzie poprawić system audio, komfort jazdy, wyciszenie albo zabezpieczenie antykradzieżowe Canlock. Zapraszamy do nas, do Top Auto, Warszawa, Wrocław, Kraków. Dzięki, do usłyszenia. Hej!